Jego serce na każdy dzień z Księgi Życia. Na końcu naszej Paschy obiecany jest nam udział w chwale Bożej, ale ostatni krok tej drogi poprowadzi nas wszystkich do ostatniego stopnia uniżenia. Tego dnia, aby wstąpić do nieba, będziemy musieli zstąpić do ziemi. Abyś został pociągniętym w niebo przez Ojca, najpierw musisz zstąpić do ziemi. Wizja Twej duszy, która wówczas zostanie sprowadzona do tego podwójnego oddania się, ma oświecać spojrzenie na sens całej Twej drogi. Najświętsze Serce Jezusa, zmiłuj się nad nami. Niepokalane Serce Maryi, módl się za nami. Jezu, ufam Tobie. Wieczne odpoczywanie racz zmarłym dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci. Niech odpoczywają w pokoju wiecznym. Amen.